Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Let's hustle.
Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem.
Watch out, low B.
Jak nie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Jak? Jak pięknie to skończyłem i heady weszły! Ale... Nie no, ten wstęp mi wyszedł 10 razy lepiej niż sądziłem, wiecie?
One out.
Ale...
I'm dead. Two on side.
A! Żyje jeszcze. Nie, tu side. Tu go nie widziałem przez to, że sobie nie wyczyściłem na ścianach, nie? A, nie da się przeznaczyć przez no, blokujemy się tutaj.
One close to you left.
Wait, wait.
The other jumped into.
Side.
He's connector. Będzie nam chyba uciekał na drugi BS.
He's going A. Oh, never mind.
He's back on site.
He went back.
Okej, he's back. Patrzcie, jak nam zrotował cwaniaczek. Jeszcze w ogóle zapomniałem z wami przywitać w tym filmie. Oczywiście cześć, ja jestem Mervo. On jeszcze może z powrotem zrotować parę razy. Ej!
Oh, it is A, what the fuck?
No, dobrze mi się wydawało, że on tutaj przyjdzie.
Take it, orange, on site.
There's a kid.
I wait for you.
He could hide behind the pillar.
He's long, deep.
Yeah, long. Chciałem przynajmniej, wiecie, pójść po info, żeby mój sobie mógł poradzić. Dawaj go! Nice!
Nice.
Dobrze, runda wygrana, ale długo to nam zajęło. Ciężko szło. Piękny mój wstępik. I lecimy dalej. <laughs> Wychylać czy nie? Jak myślicie? Zginę?
Coming out A.
Jest tam paczuszka. No to chyba lecimy, co?
One more. Flashing in main. Last three are also here. One is minus 50.
No to wskakujemy z zielonym. Elegancko.
Two on site, I guess.
Dobra, ale to odbijemy 4 na 2. Myślę, że bezproblemowo.
One's low.
Close to mid one.
Close. Nice.
A drugi nie wiem, gdzie jest.
Nice.
Mamy to! Ja słuchajcie, jeśli chodzi o ten wstępik, to to, co mniej więcej pamiętałem, znaczy tą pierwszą część połowę znałem, tak mniej więcej miałem wyryte w głowie cały czas. <laughs> Jeśli chodzi o Litwo ojczyzno moja. Natomiast tą drugą część musiałem sobie lekko tak przeczytać parę razy, poprzypominać, odświeżyć, ale kiedyś się tego uczyłem dawno temu, więc coś tam w głowie zostaje.
I have water yellow, you can focus on B.
Yellow go B.
Ale ładny spot miałem. Last. No i trzech dobitych. My, słuchajcie, sobie gramy na Anubis, jak oczywiście, mam nadzieję, zauważyliście. Jest to kolejna z tych ostatnio nowo dodanych mapek. Tutaj zawsze czasami tak nie jestem pewien, czy to jest dobry moment, dobry pomysł, żeby wychylać, czy nie, bo łatwo można zginąć. Zobaczcie, co się dzieje z tą kurą. No i w dobrym momencie wychyliłem. Trochę poczekałem, poczekałem, oni też musieli stać, zastanawiać się, czy ktoś tu wychyli, czy nie. Chyba nie.
Orange switch, I'm very low.
I zaczął sobie iść z granatem. To jest taki ciekawy spot na tej mapie. Mniej więcej zawsze można się spodziewać walk. Ale ogólnie lubię Anubis. Już lubiłem tę mapę. O właśnie. O, i kolejny frag. Już lubiłem tę mapę te rok, 2 lata temu, kiedy ona była, nie pamiętam dokładnie. I dalej mi się dosyć ciekawie na niej gra.
One's middle still.
Be clear. O, tam był jeden.
Two middle.
Zdążyłem uciec, na szczęście. One in front of me.
I think they're going doors.
Schowamy się, wiecie co? Jakoś tak tutaj za tą kolumnę.
Going A, probably.
Dobra, chyba idzie na A. 15 sekund zostało.
Yeah.
What the f?
Może siedzieć w smoku albo gdzieś za tą kolumną.
Nice.
Nice one.
Well played.
A, to był na blisko. Słuchajcie, całkiem ładnie mi idzie na razie do tej pory. Wynik 10-3. Może jakiś rank upik zaraz wpadnie po tym meczu. Byłoby fajnie. No nie mam pojęcia, gdzie są. Chyba leć B. Masa granatów, idę im pomóc.
B execute.
Ja I go help. A, mam mołotowa, nie wejdę. Planting B. Co tu się stało? Gdzie są moi wszyscy? Czemu oni tak nam wjechali na bombsite w ogóle?
I lost fucking B side.
He's on site still.
Guys, can you smoke bomb? Dobra, defuję. Nice, very nice,
Nice.
Well played, well played.
very nice retake. Już się bałem, że to nie wyjdzie, ale dobrze, że mieliśmy tutaj smoka na bombę. W ogóle dziwnie to wyszło, bo oni sobie weszli, zaplantowali, ja jako jedyny dałem info, że jest jakiś plant. Chyba sobie zostawię emeczkę.
3, 3, 4 B. A, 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 sorry.
No to puszuję ich od tyłu szybko.
A.
Może zdążę? Ale szybko zdążyłem!
Nice, bro.
Ale to były ważne piki.
One on site.
I'm mollied. No to dobra, wchodzimy.
Stay dead.
Jeszcze jeden gdzieś.
Behind you, behind you, behind you, green.
Gdzie on jest? Już nie żyje, dobra. Gdzie jest bomba? Ale dobrze, że tutaj ładnie na tego mida wszedłem. Jakoś czuję tę mapę dzisiaj. Nie wiem, czy albo przeciwnicy są słabsi, albo mam jakiś dobry moment, dobry dzień. Ale jakoś dobry, dobry feeling mapki, dobrze wiem, gdzie akurat później się poruszać. Fajnie, że spuszowałem szybko tego mida i te dwa piki uratowały nam, myślę, rundę, bo potem ciężko było odbić 4 na 4 bombsite A. Jest taki cięższy do odbicia, dużo bardziej zamknięty. O, to musiał być ich smoke. Ale chciałem sobie przeskoczyć, zobaczyć, czy coś nad tym smokiem będzie widać i...
Come boost, blue, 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 blue.
They're like a lot middle.
Come, come, come.
What is this?
The go.
All day orange.
Go, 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 go.
A.
Wow!
Smoke on A.
Yeah, boy!
Ale spot!
First time on this map. Check out my boost.
This is perfect.
Two still middle.
Patrzcie, jakiego dostałem ładnego boosta od mojego ziomeczka.
They're not coming A.
Mid.
They have middle now.
No fajnie, jakby tu ktoś podszedł. Ktoś tam prefire'ował, widzę.
Mid, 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 mid. I'm rotating city. Watch out, could be flanking B.
Dobra, trzeba się ruszyć.
Now I'm scared, man.
Mogą być, they can be everywhere. Yeah, he was flanking. Dobre info poszło.
What? What?
He was city. Yeah.
One outside B.
One more B. Mervo, musisz to zrobić.
He's dead.
Zrobiłeś to, Mervo, ale jeszcze jeden. Ale mi, słuchajcie, dobrze wychodzi.
Nice, good shit.
Nice!
Out, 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 out! Three on site.
No jest bomba. Nie wyszło. Planting B. Trochę będzie tutaj ciężko teraz z autosnajpą odbijać to. Ile oni tego tu mi rzucą?
Smoking main. Yeah, it's main.
He's in the smoke.
Nice.
Haha, przydała się autosnajpa na sam koniec.
Oh my god, and it works, bro.
Without it.
What the fuck?
9-6 dla nas. Wygrana połówka. Pusto?
Top. One. Top. Two middle.
Oh, I found the plant.
Two middle.
Nice.
Mamy plenta, dobrze.
One flank.
In the back, in the back, in the back. You get flanked.
Yeah, I know, but...
Ah! <laughs> Just hide. Lost in back.
Jednego zabiłem i jeszcze drugi. <laughs> Nice! Ale to było szalone.
Duo.
Nagle mi wychyliło po prostu trzech typów.
He's so bad. How did he not kill you, mate?
Tutaj dwóch. Yeah, i tak three guys were shooting me and I didn't die.
<laughs>
<laughs> We trzech do mnie strzelali.
Yeah, great. I only had one.
Maybe they push?
Push, 3.
One B. Last B.
Ale miałem wyczuć. Nie, nie no, słuchajcie, ja mam dzisiaj haksy, nie? Mówiłem, że może spuszują i spuszowali wszyscy mida, czy prawie wszyscy.
Shit, I'm lost, guys.
Tutaj to miejsce, w którym teraz stoję, to jest jedno z najważniejszych na całej mapie tak naprawdę. Nie wiem, czy tam drugi wychylił, czy mi się wydawało, czy to było ciało. Można obserwować właśnie i pusze stąd, i z mida, i na A można spojrzeć, czy ewentualnie szybko zrotować, więc to jest taki fajny element tej mapy.
They're too close.
One tag on my side.
Auć. O właśnie, pięknie mnie zniszczył.
Push it to B. Let's go.
Be short still.
The room.
Or maybe side.
He's low.
I patrzcie, wyciął nas czterech. Teraz ten jeden ziomek, który wyciął mnie, zabił potem trzech.
What happened?
Ace. Widzicie? Widzicie, jak ktoś czasem zginie i potem Ace'a zrobił. No, to pomarańczowy wie, co robi.
Close.
Wow.
Nice.
One lower B.
Ale dobrze, że z nim szedłem. I go pomściłem. Tutaj te drzwi są takie ciekawe właśnie, żeby można z jakąś taką bronią na close distance się schować.
One more B main. Nice.
I to już chyba oni jakoś teraz puszują mocno. Co rundę.
One out mid.
Przecież patrzyłem! Patrzyłem się przez pół godziny na górę i nikogo nie było?
Nice.
Nice.
Przeszedłem dalej i on zeskoczył, ale w ogóle nic nie słyszałem dźwięku zeskoku. Ja nawet nie pamiętałem tego, że na tej mapie nie słychać, jak ktoś zeskakuje tam do wody. On napisał ok, odpiszę mu ok. Napisał, że dziwne, bo strzelił mi prosto w plecy, z blisko z maga i 38 obrażeń. No ja mu odpisałem też, że powinienem być martwy, bo jak najbardziej się z tym zgadzam.
You wanna boost?
Yeah, come.
Okej.
Ale tam siedział. Pięknie!
Nice.
I mamy to!
Good job, boys. GG.
16-8. Wygrana. Thank you guys, GG. Bardzo dobry meczyk. Z mojej strony też bardzo fajny wynik. Tutaj z pomarańczowym szliśmy łeb w łeb przez cały mecz. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Pewnie jeszcze jesteście ciekawi rank? I nie dostałem awansu, a to były Supreme i Globale. I jeszcze full squad. Ale ciekawy mecz.